Usta me będą głosić Twoją chwałę. Usta me będą głosić Twoją chwałę.
Drodzy bracia w kapłaństwie Chrystusowym, umiłowani w Chrystusie bracia i siostry, nieraz może wyniknąć to logiczne pytanie, dlaczego Pan Bóg tak często żąda ofiary, i to ofiary najwyższej, ofiary z własnego życia. Gdybyśmy wertowali kartę historii Kościoła, tych przykładów znajdziemy aż nadto dużo. Usiana nimi historia pierwotnego chrześcijaństwa, wieków średnich, czasów oświecenia i najnowszych czasów. Nasz wiek, bo nasz wiek jest XX. W tym wieku przyszliśmy na świat. W tym wieku ukształtowało się nasze powołanie. Ten wiek tak bogaty w zdobycze nauki i techniki stał się również wiekiem najstraszniejszych tragedii i I wojny światowej, rewolucji październikowej w Rosji, II wojny światowej, potwornego terroru stalinowskiego, niewyobrażalnego głodu na Ukrainie. Ciągle miliony, miliony, miliony ofiar. Nikt nie potrafi ich zliczyć. A cóż dopiero z bezmiarem ludzkiego cierpienia. I do tego tragedia wołyńska, 43 rok. I ten dzień 11 lipca, druga niedziela miesiąca lipca. Niedziela, która miała się nie różnić od innych zwykłych niedziel roku, a która niestety stała się czymś wyjątkowym na Wołyniu, bo w tą niedzielę ofiarę swego życia złożyli i wierni, i również kapłani, którzy odprawiali msze święte, a tych mszy świętych nie skończyli, gdyż padli rażeni strzałami, padli przy ołtarzach.
To pytanie, dlaczego moglibyśmy mnożyć w nieskończoność. Ale może dzisiaj tylko schylmy swoje czoła w zadumie i w tej modlitewnej pamięci. Nie możemy o nich zapomnieć. Nie możemy nad tą ofiarą przejść obojętnie. Nie dlatego, że chcemy rozdrapywać rany, które i tak jeszcze bardzo bolą, lecz dlatego, żeby się modlić. A milczeć nie możemy, nie mamy prawa, bo jeżeli my będziemy milczeć, kamienie zaczną wołać. Ale nasza pamięć to nie pamięć przepojona nienawiścią czy chęcią zemsty. To jest pamięć modlitwy, to pamięć przebaczenia. Tego najbardziej od nas oczekują ci, którzy wówczas tak niespodziewanie odeszli. I niech ta myśl przeniknie nasze serce. Niech ta myśl przewodniczy i dzisiejszej mszy świętej, i konferencji, którą rozpoczynamy. Amen.